Dzisiaj na śniadanie jajecznica na boczku, ale boczek gotowany i powiem tobie, że to jest najgorsza jajecznica, jaką <laughs> zrobiłem w ostatnim czasie. Gdzieś nie pasuje mi. Gotowany boczek do jajecznicy nie bardzo. Witam cię w tym nowym, pięknym dniu.
Witam cię.
Mamy którą godzinę? O której masz lekcję? O 8. Mamy za 5 ósma. A co to oznacza?
Lekcja.
Nie, nagrody. Na ten dzień, czwartek rano, czekają wszyscy maniacy FIFA, bo można wylosować, dostaje się nagrody i można wylosować fajne nagrody. Losuje się nagrody, można wylosować fajne nagrody. To miganie, bo za każdym razem, pomimo tego, że ja tłumaczę, to i tak widzę, że widzowie nie wiedzą o tym, że to jest normalne. Ja tego nie widzę na oczy. Moje oczy tego nie widzą. Kamera to widzi. Dzwonię do firmy Vans. Chłopaki zrobili zamówienie chyba dwa tygodnie temu w Vansie. Dzwonię do Vansa. No, ale jest powiadomienie. Nie no, oni wysłali. 2 grudnia. UPS. Widzisz? Jest powiadomienie. Ale na stronie ich UPS-u nie ma, że jest utworzono etykietę. Ale nie jest, że wysłano. No i dowiedziałem się, nie wiem jak to wygląda, bo w Vansie już chyba ze 3 razy kupowaliśmy. Do tej pory nie było problemów, a przynajmniej jeżeli było tam, no nie wiem, nie dostałem od razu, to nie robiłem z tego problemu jakiejś tam afery, no ale jeżeli zamawiasz w listopadzie, a jest jeszcze, <laughs> jest już grudzień, no to 10, dzisiaj jest 10, to no to trochę za długo. I zwłaszcza, aha, ale to co mi pan powiedział, słyszałeś? Że często oni nie odbierają paczek. Nie potrafi tego zrozumieć, że mają często z tym problem, czyli to źle świadczy o, nie wiem, czy o UPS-ie, czy o Vansie. No bo użył takiego słowa, że często nie odbierają paczek. Czyli co, jak nie odbierają paczek? Zapominają o części paczek, czy co? Nie wiem, trudno mi to powiedzieć, ale... Witam cię w tym nowym, pięknym dniu. Cyberpunk. Tutaj za mną dzisiaj jest premiera Cyberpunka, czyli najbardziej oczekiwanej gry. Cyberpunk jest grą, która jest najbardziej oczekiwana, jeżeli chodzi o Polskę, polskiego producenta, a na pewno jedną z najbardziej oczekiwanych w ogóle na całym świecie gier. I właśnie dzisiaj jest premiera, po wielu, wielu latach. Nie gram w takie gry, nie chcę grać w gry takie, bo już mi za dużo już jest. Ale ze względu na to, że to jest polska gra, tyle lat ją tworzyli, to pomyślałem sobie, że może ją sprawdzę, wypróbuję i kupię.
To jest ta nowa gra?
Ta nowa gra, kupiłem ją.
Okej.
Ale dla mnie, nie jest dla ciebie.
No ja wiem, ja nawet nie mam zamiaru.
Chociaż wiesz co, no nie wiem.
Ale ja nie mam zamiaru grać.
Co za traf, co za traf. Messiego trafiłem. <laughs> Wiesz, Marcel?
Co?
Wymieniałem te karty, co się dostaje. Ja tam nic nie trafiałem. I teraz wymieniłem tą kartę.
Jest! To jest mega trafienie. Jest! Jest w końcu! Od początku FIFA po prostu miałem pecha. Wczoraj Marcel wylosował no, dobrego zawodnika, no ale dzisiaj po prostu to jest genialny, naprawdę. Wow. Tylko tyle, że ja do tej pory miałem ligę francuską, Mbappé i Neymara chciałem tutaj... Takich miałem zawodników, a tutaj muszę troszeczkę coś pozmieniać i liga hiszpańska, czyli Messi, Barcelona, Argentyna. Ja myślałem, że jego wartość jest większa, ale to i tak jest bardzo dobry traf. Warzywa obrane już się gotują i to wszystko, no właśnie, <laughs> na obiad. Ale nie tylko nasz obiad, tylko również dla babci dzisiaj przywiozę babci jedzenie. Muszę ugotować, zrobię rosół i wykorzystam ten rosół do risotto, czyli zrobię taki kleik, bo ryż, risotto to jest ryż, ale ja go przegotuję i on będzie poprzez to, że taki no bardzo kleisty, ale sycący jednocześnie, bo on jest po prostu sycący. Idę jeszcze tylko kupić babci ubranie, jakąś piżamkę i tak dalej. Nie znam się, zobaczymy, czy w ogóle coś takiego trafię. Wczoraj Miłoszowi kupiłem w sklepie chińskim te rękawiczki. I co, jak one się sprawują?
Fajne.
A lepsze od tamtych twoich wcześniejszych?
Jednak nie fajne.
O, pokaż. I się rozpruły? Tego się obawiałem. No nie no.
No to fajne.
Przecież ile je <laughs> trzymasz? No?
No teraz je trzymam, dopiero teraz.
Minutę?
No nawet, nie wiem. Ale to, znaczy tak to wiesz, to mi nie przeszkadza.
No ale będzie się pruło, wiesz, o co chodzi.
No.
I to nie... O, ale beznadziejnie. No i wygląda na to, że będę miał problem, bo nie ma tutaj. Byłem w takim sklepie handlowym, gdzie są różne stoiska. No i tam nie było. Potrzebuję piżamę rozpinana z góry, ale w zasadzie sama koszula, czyli sama góra. Ja kiedyś robiłem takie zdjęcia dla producentów, dwóch, trzech i takie piżamy były. Tylko teraz gdzie to, jak to załatwić i kupić? Zobaczymy, czy w jakichś sieciówkach znajdziemy taką piżamkę. Miłosz? A, gdzie jesteś? A spodnie.
No nie ma.
Milo jest przerażony tym, że zaczyna... Chociaż nie, nie widać tego. Śnieg padać. Bo co? Po śniegu nie da rady jeździć.
Nie.
Nie ma w domu ryżu, risotto. Myślałem, że w Carrefourze kupię, ale nie było. Więc idę do pewnego miejsca, czyli Auchan. W Auchan właśnie kupuję ten ryż. Tak to nie jest łatwo go tak dostać za bardzo. Słuchaweczka wyleciała. Widziałeś nowe słuchawki?
Nie.
Nie widziałeś?
Niech pani nie gada.
A bo ty masz co teraz?
Religię.
Apple wypuściło nowe słuchawki AirPods Max. Douszne, tylko cena ich 2800.
Coś mi się wydaje, że jest przesadzona cena. Masz taką na przykład... Sprawdziłaś. Jest wielka litera. Dało się czy nie? Tylko po prostu trzeba sprawdzać i nie bać się i tyle. Dobra, lecimy dalej. No.
Się Marcin jeszcze.
Jeszcze tak? No. Z mamą w tej chwili rozmawiamy 41 minut. Mamy też mamę, udało mi się połączyć z mamą właśnie na Messengerze. Teraz, wiesz co teraz próbujemy? Już jak jest tyle przeszliśmy, mniej więcej około 50 minut nam zeszło z tym wszystkim. Teraz próbujemy się na grupie, połączymy się z Mariuszem i z Damianem. Dzisiaj z samego rana liga, jest hala, <laughs> ta hala miała być zburzona, ale jakieś tam są problemy, miała być wbudowana nowa, więc nie wiem, czy przez pandemię się też coś nie pozmienia. Dzisiaj jest liga, rozpoczynamy ligę na hali. Ta moja drużyna, którą kiedyś założyłem, ale powiedzmy, że odpuściłem sobie prowadzenie jej z kilku względów. Chłopaki prosili mnie, żebym publicznie nie mówił, więc tutaj za dużo nie chcę powiedzieć. Jedynie co, to, że nie zagram dzisiaj, bo nie wiem, czy będę na hali grać w tej drużynie. Z tego względu, że nie ma jeszcze załatwionych treningów na hali. I tak jak na dworze lubię grać, ale ostatnio w czwartek był śnieg, no i nie przyjechałem na ten trening, bo się nie da grać na śniegu, a nie ma tej hali załatwionej. Jak będzie hala załatwiona, to będę grał z tą swoją drużyną. Jeśli nie będzie, no to chyba poszukam sobie na okres zimowy po prostu jakiejś innej drużyny. Póki co <laughs> idę chłopakom kibicować. Jeszcze zobaczymy Miłosza, jak te rękawiczki. <laughs> Ja widzę, że masz rękawiczki.
Mam.
A co? Pokaż. Ale to jest w tym... Nie, to nie jest w tym samym miejscu. O kurcz. Ale cieplej coś jest?
No jest mega ciepło, ale no patrz, co się dzieje. To już mnie irytuje.
A triki się jak robi, dobrze?
W sensie ja nie... Dobrze mi się robi, ale no w sensie takich trików z barami to ciężko, bo wiesz, bo muszę sobie kupić jakieś lepsze. No bo te za 15 zł, no to... One są mega ciepłe, ale patrz. To z nich pozostało. Jak stoję teraz tak.
Nagrać? Poczekaj, no dobra, bo już sprawdziłem wcześniej ręce Miłosza. Ty masz cieplutkie ręce, ale...
Patrz, widzisz, są całe czerwone. No, muszę włożyć. Bo jak przyjadę się zjadę, to już będzie zimno.
Miłosz się mnie pyta, co ja tutaj robiłem. Przyjechałem, bo chciałem zobaczyć, czy jesteś na skateparku. Na początku ci nie było, a teraz rozmawiam z Damianem. Przez telefon, cały czas coś tam się dzieje. Wszystko związane z babcią.